Najpotężniejszy zakon średniowiecza i jeden z największych wrogów Polski. Jak Krzyżacy ze świętych wojowników stali się okupantami? Zakon powstał w XII wieku w Ziemi Świętej, ale gdy wyprawy krzyżowe upadły, szukali nowego domu. W 1226 roku książę Konrad Mazowiecki zaprosił ich do walki z pogańskimi Prusami. I to był jego największy błąd. Krzyżacy szybko zdobyli Pomorze Gdańskie i stworzyli własne państwo. Zbudowali Malbork, największy gotycki zamek Europy, i zaczęli wojny z Polską i Litwą. Byli bogaci, brutalni i niepokonani. Do czasu. W 1410 roku polsko-litewskie wojska rozbiły Krzyżaków w bitwie pod Grunwaldem. Ich potęga zaczęła się sypać, a w 1525 roku ostatni wielki mistrz przeszedł na protestantyzm i zakon przestał istnieć. Dziś ich dawna stolica, Malbork, to tylko atrakcja turystyczna. Od świętej misji do upadku, taka była historia Krzyżaków.